W sobotę dwudziestego piątego listopada o godzinie siedemnastej na sali sportowej Gimnazjum numer jeden w Wolsztynie miejscowy Wolsztyniak podejmował siódemkę Wisły Sandomierz w ramach rozgrywek o mistrzostwo pierwszej Ligi B.
Goście wystąpili w czerwono-białych strojach, a nasza drużyna w granatowych. Pierwsza połowa meczu nie stała na najwyższym poziomie. Nasz zespół nie potrafił skutecznie kończyć akcji, a tą słabszą grę wykorzystali goście. Pierwsze trzydzieści minut meczu zakończyło się wynikiem trzynaście do dwunastu. W drugiej połowie nasza drużyna zagrała wyraźnie lepiej. Skuteczna gra w obronie i w ataku zaprocentowała kilkubramkową przewagą. Jednak goście nie chcieli pogodzić się z porażką i walczyli do ostatniej minuty. Nie zraziła ich nawet różnica sześciu bramek w czterdziestej ósmej minucie meczu. Ostatecznie zwyciężyliśmy dwadzieścia osiem do dwudziestu pięciu, lecz na pewno nie było to łatwe spotkanie. Na szczególne wyróżnienie zasługuje Kola Maryński, zdobywca dwunastu bramek, który wraca do wspaniałej formy po kontuzji. Pozostałe bramki zdobyli Sokołowski cztery, Radziszewski trzy, Hanysz trzy, Marciniak Mariusz dwa, Marciniak Piotr jeden, Lorenz jeden, Młynkowiak jeden. Po tym zwycięstwie awansowaliśmy z siódmej na szóstą pozycję w tabeli.
Marciniak, Mariński, bramka! Bardzo ładne.